Patryk, jak jeszcze zarzucę wam jedną rzecz, że jeśli chodzi o politykę zagraniczną, to to jest w waszym wykonaniu przedszkole. Jeśli ja słyszę od Konfederacji w tej chwili, że Ukraina to nie jest nasza sprawa, mimo tych, uwaga, błędów i świństw, które nam robi Zełenski, tak mówił Patryk Jaki i tak dalej, to jest to dziecinada.
Może właśnie dziecinadą jest klękanie przed Ukraińcami, mimo tych błędów i świństw, które Zełenski tam robi.
Nie, to nie chodzi o klękanie, tylko nie można powiedzieć, że to nie jest nasza sprawa.
Może to jest dziecinada.
Generalnie jednak to jest wojna za naszą wschodnią granicą.
Pani redaktor,
No nie możemy zostawić Ukrainy tak po prostu samej sobie. Nawet przecież Ameryka nawet chyba zmienia też już swoje zdanie.
myślę, że pomogliśmy, myślę, że pomogliśmy wystarczająco, zarówno w kontekście finansowym, jak i w kontekście takim czysto ludzkim, społecznym.
Ale wojna trwa cały czas.
Przyjęliśmy uchodźców, granica Polski z Ukrainą jest otwarta. Nie wiemy, kto przez tą granicę się przedostaje. Ostatnio była historia, gdzie Ukrainka, ukraińska modelka przez paczkomat na, nadała bombę do polskiego paczkomatu i dostała w ogóle jakąś śmieszną karę, więc ja mam wrażenie, że Ukraińcy zaczynają nas traktować jak frajerów i zaczynają to wykorzystywać przeciwko, przeciwko nam, więc uległa polityka wobec Ukraińców no nie jest w interesie Polski i nie służy interesowi Polski, więc myślę, że to, ta polityka powinna być bardzo mocno zrewidowana. Jeżeli ktoś uważa, że nasza polityka, czy nasze podejście do strony ukraińskiej jest dziecinadą, no to gratuluję wybitnego toku myślenia. Ja uważam, że dziecinadą i szkodliwym, szkodliwym podejściem jest to, co robiło Prawo i Sprawiedliwość wobec właśnie, wobec Ukrainy. I panie redaktor, oczywiście, że wojna trwa i ta wojna prawdopodobnie będzie jeszcze trwała, bo elity europejskie nie prą do tego, żeby nastąpił pokój, tylko chcą, żeby ta wojna trwała i trwała i chcą na podstawie tego, co się dzieje w Parlamencie Europejskim.
A na jakiej podstawie pan, pani mówi, że chcą? A co się dzieje w Parlamencie Europejskim?
Tak, tak prowojenna narracja, jaka panuje w Parlamencie Europejskim czy w Komisji Europejskiej, proszę sobie wyobrazić, Ukraina nie jest członkiem Unii Europejskiej, a my traktujemy ją, ją już jak państwo członkowskie. Czasami interes Ukrainy jest ważniejszy na przykład niż interes Polski. Widać to po umowie Mercosur, widać to po umowie handlowej, handlowej z Ukrainą, która została zaakceptowana również przez premiera Donalda Tuska.
No ale jest to państwo zaatakowane przez Rosję, będące w stanie wojny ponad trzy lata. No więc chciałaby się pani zamienić z Ukrainą?
Zgadza się, panie redaktor.
Na pewno nie.
Nigdy nie chciałabym wojny w Polsce i nigdy nie chciałabym również, żeby polscy żołnierze i Polacy jako rezerwiści walczyli w obronie obcego interesu, a takim interesem właśnie jest interes ukraiński. Pomogliśmy, panie redaktor, wystarczająco. Ja uważam, że właśnie ta, właśnie ta prowojenna narracja w Parlamencie Europejskim,
No to co w tej, to, to, co, to co powinniśmy robić w tej chwili w takim razie?
ta, no, ja myślę, że powinniśmy prowadzić politykę transakcyjną.
Hmm?
Jeżeli pomagamy, to za coś. To nie jest tak, że Ukraina, nie wiem, nie może mieć żadnych zobowiązań w przyszłości, jeżeli już wojna się zakończy. No nie może być tak, że my dajemy wszystko za darmo. To nie jest polityka rozsądna, to nie jest polityka oparta o polską rację stanu. I tutaj, myślę, należałoby zmienić podejście i punkt widzenia.
To co powinniśmy wyegzekwować od Ukrainy?
Na przykład to, żebyśmy przestali spłacać odsetki za ukraińskie pożyczki. Dlaczego my mamy to płacić? Przecież w dwa tysiące dwudziestym piątym roku ponad sto milionów złotych zapłacimy za ukraińskie pożyczki w imię czego? Za co? Bo co? Dla mnie to jest niezrozumiałe. Na przykład to już jest pierwsza, pierwszy krok, który powinniśmy podjąć. Nie płacić takich odsetek, nie płacić takich zobowiązań.
I to coś jeszcze?
E, dużo, pani redaktor, tego jest. No to można by wymieniać. No jeżeli... E, mm,
Ale naprawdę są w krytycznej sytuacji.
Jako państwo zaatakowane oczywiście. Natomiast proszę też zwrócić uwagę, co się dzieje na samej Ukrainie, że młodzi Ukraińcy nie chcą walczyć. Nie chcą brać udziału w tym konflikcie. Są siłą zaciągani do wojska albo przekupują e, ukraińskie służby, żeby nie wchodzić do, nie wchodzić do armii.
Były też sondaże w Polsce, że u nas też jakoś specjalnie nikt by się nie, nie kwapił do tego, żeby bronić polskich granic.
No a dziwi się pani? A dziwi się pani walczyć, walczyć za, de, za decyzję takich polityków, którzy nas są w stanie sprzedać za byle co?
No, przesadza pani.
Ja się nie, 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 panie redaktor, nie przesadzam. Nie przesadzam. E, widać to po wielu działaniach, że politycy nie dbają o nasz interes, nie dbają o to, co się z Polakami stanie, dbają wyłącznie o jakieś tam swoje prywatne ambicje polityczne albo prywatne kieszenie.
A kogo pani ma na myśli, że to, że przede wszystkim kierują tymi osobami osobiste ambicje?
Ciekawa sprawa, E T S dwa. Mamy rewizję tych założeń. Ja się bardzo z tego powodu cieszę.
To jeszcze nie wiadomo, co z tym będzie.
Ja się bardzo z tego powodu cieszę, jeżeli udałoby się nakłonić Komisję Europejską do zrewidowania swojego podejścia wobec parapodatku E T S dwa, o E T S dwa.
No na razie mówi się o odsunięciu w czasie o trzy lata.
Nie no. Pan Bolesta, pan minister Bolesta powiedział, że Polska nie postulowała odsunięcia wejścia systemu o trzy lata. Prawdopodobnie zostanie on przesunięty tylko i wyłącznie o rok. I na czym polega prywatny interes Donalda Tuska? Na tym, żeby E T S nie wchodził, E T S dwa nie wchodził w dwudziestym siódmym roku, kiedy będą wybory. Bo wtedy uderzy, uderzy w nas drożyzna. A jak się wybory skończą, hulaj dusza, piekła nie ma. Niech wszystko wchodzi. Najwyżej się zrzuci na przeciwników.
Jeśli chodzi o Konfederację, jeśli chodzi o przekazy partyjne, jakie mają płynąć ze strony Prawa i Sprawiedliwości, bo to dziennikarz Wirtualnej Polski dotarł do partyjnego przekazu dnia właśnie, i że w razie ataków Konfederacji warto podkreślać różnicę między PiS a Konfederacją oraz przypominać wasze pro- propozycje programowe, takie jak prywatyzacja służby zdrowia, prywatyzacja edukacji, prywatyzacja lasów państwowych, wspieranie banderyzmu przez Sławomira Mentzena, jako że nie poparł poprawki PiSu do ustawy w sprawie Ukraińców zakazującej szerzenia banderyzmu, czy popieranie lockdownu.
Dla mnie poparciem banderyzmu jest uległa polityka wobec Ukrainy. Nie wyegzekwowaliśmy absolutnie nic w sprawie tragedii wołyńskiej. Absolutnie nic.
Nie no, już coś tam, jakieś pierwsze, pierwsze jaskółki są, to nie jest tak, że nic się nie dzieje.
Absolutnie nic. E, mhm, jak Ukraińcy nam pozwolą i jak, jak zrecenzują, co tam zostało odnalezione. Błagam.
No to, no to, to jak to się, to, to, w takim razie, to jak to powinno się w takim razie wyegzekwować, pani zdaniem?
Nie, błagam, błagam. Absolutnie. Absolutnie. Panie redaktor, ale wróćmy do, te, do tego przekazu, bo to jest bardzo, bardzo ciekawe. E, tak, tam Prawo i Sprawiedliwość oskarża nas o popieranie lockdownów, tych samych lockdownów, które Prawo i Sprawiedliwość wprowadzało za czasów swojego rządu. Ja przypominam, że dwa dni temu mieliśmy piątą rocznicę zamknięcia cmentarzy, gdzie tylko jeden człowiek mógł odwiedzić swoich bliskich. E, no do tego, tak, do tego zamykanie lasów, no generalnie traktowanie ludzi wręcz jak idiotów i nie pozwalanie im na, co, na cokolwiek.
I był to Jarosław Kaczyński.
W imię oczywiście jakiejś tam powiedzmy strategii pandemicznej, która moim zdaniem nie była w ogóle przemyślana, opierała się na jakichś tam panicznych wręcz założeniach. Nie uważam, żeby zamknięcie lasów spowodowało Że Polacy mniej by chorowali. Ja pamiętam, że te spacery po lasach były wytchnieniem dla Polaków, którzy byli zmęczeni.
No to nie była mądra, to nie była mądra decyzja, nawet potem niektórzy politycy Prawa i Sprawiedliwości <laughs> się do tego przyznawali.
No więc oskarżanie nas o, <laughs> oskarżanie nas o popieranie lockdownów, no panie redaktor, to jest tak absurdalne, że gdyby nie to, że jesteśmy w poważnych mediach i prowadzimy poważną rozmowę, to wybuchłabym bardzo dużym śmiechem.
A czy pani zdaniem prezydent Nawrocki wybierze się na Marsz Niepodległości? Bo pani się...
Uważam, że, uważam, że tak. Mam wrażenie, że tak.
Bo na razie, na razie jeszcze nie wyraził opinii w tej sprawie, nie wyraził zdania, nie podjął chyba jeszcze decyzji.
To będzie bardzo duże przedsięwzięcie dla, dla S O P u, tak? Ale myślę, że, myślę, że się pojawi, tak.
To prawda. A pani się wybiera?
Jeżeli zdrowie pozwoli, tak.
No, wygląda pani na, że zdrowie, wszystko tutaj w porządku. I myśli pani, że będzie, że będzie spokojnie w tym roku?
Panie redaktor, ja jestem uczestnikiem Marszu Niepodległości od dwa tysiące czternastego roku i pamiętam, że ostatnia taka burda, to, to, to nie był pierwszy rok, kiedy Marsz Niepodległości szedł, ale pamiętam, że w dwa tysiące czternastym roku była taka burda, że tam kostka brukowa leciała, polewaczki, gaz po prostu był kierowany w stronę uczestników Marszu Niepodległości, liczne prowokacje. W dwa tysiące piętnastym
Tak, to było chyba, ja nie wiem, czy to były liczne prowokacje, ale pamiętam, że to był rok dwa tysiące jedenasty. Sama pamiętam, bo wtedy byłam na Placu Konstytucji, kiedy rzeczywiście stały też armatki wodne i, i kiedy nagle na plac, na Plac Konstytucji, na ten wielki taki parking, który tam jest pośrodku, nagle wtargnęło wielu młodych mężczyzn w kominiarkach. Przede mną też stał Piotr Klichon.
Ale to jest klasyka, ale to jest klasyka. A co było na proteście rolników w dwudziestym trzecim roku? Przecież rolnicy mówili wprost, że szli sobie kolumną i nagle z boku wpadła w nich grupa zamaskowanych młodych chłopaków. No przecież to jest oczywista prowokacja, prawda? Żeby wywołać burdy, żeby oczernić tego typu manifestacje. W każdym razie w dwa tysiące piętnastym roku maszerowałam w Marszu Niepodległości, było nad wyraz spokojnie i proszę mi wierzyć, Marsz Niepodległości to jest święto rodzinne. Tam idą rodziny z dziećmi.
No czasem pojawiają się takie, a nie, transparenty o treściach co najmniej wątpliwych, co najmniej.
Ale, ale mamy, mamy wolność słowa, panie redaktor? Mamy wolność słowa.
No tak, ale jeśli to są treści rasistowskie, to chyba należałoby to potępić, tak czy nie?
E, ja nie spotkałam się z treściami rasistowskimi na Marszu Niepodległości.
Biała, Biała Europa na przykład.
A, to nie jest rasistowskie.
No jednak trochę tak, jednak trochę tak.
No, panie redaktor, jakby pani, jakby pani sobie, jakby pani sobie spojrzała, jakby pani sobie spojrzała, to czasami e, większymi rasistami bywają czarnoskórzy wobec białych.
Nie no, jest pani bardzo, że tak powiem, łagodna.
E,
Ale ma pani jakiś konkretny przykład?
no, widzimy, co się dzieje. Widzimy, co się dzieje w Europie Zachodniej.
A co się dzieje?
Jak biali są napadani.
A to a w Brukseli bym widziała pani takie niebezpieczne incydenty?
Wie pani, wie pani co, powie, co powiedział, co powiedział nie, niedawno minister spraw wewnętrznych w Brukseli, że każdy może paść ofiarą zbłąkanej kuli. Wie pani, ile było napaści z użyciem broni palnej w Brukseli do sierpnia dwudziestego piątego roku? pięćdziesiąt trzy.
Nie wiem.
Gangi, tak, gangi na ulicach Brukseli po prostu walczą ze sobą i ktoś może nieopatrznie paść ich ofiarą.
Od początku roku, tak? Od początku roku. Mhm. Ale tutaj byli posłowie Koalicji Obywatelskiej, europosłowie i mówili, że nie czują się niebezpiecznie w Brukseli.
Fantastycznie, może poruszają się samymi takimi ulicami.
A pani się czuje niebezpiecznie?
Ja nie lubię przebywać w Brukseli. Ja wykonuję swoją pracę, udaję się potem do mieszkania i potem z powrotem do pracy. Bruksela nie jest moim ulubionym miejscem do, do przebywania. Jestem kobietą, bałabym się wyjść sama tak po prostu na ulicę Brukseli, wieczorem na przykład.
Przemysław pyta, czy...
No ale okolice Parlamentu Europejskiego też nie są bezpieczne?
No ja mam, ja mam, ja mam to szczęście, ja mam to szczęście, że mieszkam, e, czy wynajmuję takie mieszkanie w takiej dzielnicy, która jest względnie bezpieczna.
Wieczorem?
Powiedzmy, że e, <laughs> no jest chyba jedną z bezpieczniejszych ogólnie w Brukseli, ale są dzielnice, do których bym się wieczorem już nie, nie zapuściła.